W czwartą niedzielę Wielkiego Postu święty Jan Ewangelista relacjonuje nam rozmowę Jezusa z Nikodemem. Posłuchajmy fragmentu dzisiejszej Ewangelii.
Jezus powiedział do Nikodema: jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak potrzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu, a kto nie wierzy, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego.
Streszczenie całej historii zbawienia. Tak Bóg umiłował świat, że posłał Syna swego jednorodzonego, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Wiara jest tym, co daje nam udział w zbawieniu. Jednak dzisiaj nie tyle chcemy porozmawiać o tym najważniejszym zdaniu, które jest osią, centrum całej historii zbawienia, ale o kolejnym symbolu, o którym Jezus wspomina w tej rozmowie na samym początku.
Tak, wybraliśmy kolejny symbol, który jest kluczem do naszych rozważań, kolejnych fragmentów Pisma Świętego. Wąż. Wąż y, umieszczony na drzewie, wywyższony przez Mojżesza. Możemy pomyśleć, jeżeli sobie wyobrazić, spróbować sobie wyobrazić tego węża, to wygląda dokładnie tak jak ten eskulap owinięty wokół drzewa, symbolizujący zawód lekarza, symbolizujący służbę zdrowia.
Symbol dwuznaczny, bo ludziom wiary kojarzy się z grzechem, z upadkiem pierwszych ludzi i zwodzicielem, diabłem, który skusił ich, zwodząc na manowce tego grzechu, a jednocześnie kojarzy się także z istotą, która sieje, która niesie śmierć, choć bywa kojarzony także ze zdrowiem, z leczeniem. To rzecz ciekawa, ale także i tutaj ma wąż swój udział. Kojarzy nam się z apteką, z przychodnią, z ośrodkiem zdrowia. Jest symbolem rzeczywiście tego wszystkiego, co powoduje nasze zdrowie. Dwuznaczny symbol, tak jak w Biblii, w Piśmie Świętym. Też z jednej strony najpierw zwiastuje grzech, straszy faraona laską rzucaną przez Mojżesza i Aarona, a potem na pustyni daje uzdrowienie tym, którzy ukąszeni najpierw przez węże, zesłane przez Boga jako karę za, jako kara za bunt, potem spoglądając na tego węża uzyskują zdrowie, w nim uzyskują nowe życie. I właśnie do takiego węża Jezus przyrównuje siebie. Ujrzycie Syna Człowieczego wywyższonego, tak jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni.
Jest to chyba paradoksalne, że dzisiaj, w czasach, kiedy dookoła ludzie szukają sposób, sposobów na uleczenie, na terapię, nie postrzega się chrześcijaństwa w tym wymiarze terapeutycznym, a to przecież Prosta wskazówka, wystarczy patrzeć się na Jezusa wywyższonego na drzewie, by być uleczonym. Uleczonym czasami duchowo, przede wszystkim duchowo, ale przecież często i fizycznie.
Ludzie czasów Starego Testamentu mówili wprost, że zdrowie lub choroba to sprawa wiary lub niewiary. Jeżeli ktoś choruje, najpierw powinien wyćwiczyć, zbadać swoją wiarę. Najpierw powinien się nawrócić, a dopiero potem iść do lekarza. Nas, ludzi dwudziestego pierwszego wieku, może coś takiego dziwić, a nawet szokować, ale takie jest podejście tamtych ludzi wiary. Można je wytłumaczyć. Ono bierze się stąd, że ci ludzie są przekonani, że to właśnie grzech pierwszych ludzi sprowadził na świat choroby, cierpienia i śmierć. To, że nie uwierzyli Bogu, kiedy im zakazał jeść owoców z drzewa zakazanego. W Chrystusie jest uzdrowienie, w Jego ranach jest nasze zdrowie, tak ładnie mówimy. Właśnie, na drzewie rajskim śmierć wzięła początek, na drzewie krzyża narodziło się życie. Tam ci ludzie w raju myśleli, że będą żyć lepszą jakością, spożywając owoc, tymczasem zjedli swoją śmierć. Ludzie patrzący na Chrystusa wywyższonego na krzyżu myślą o śmierci, widzą Go umierającego, a tymczasem dostępują udziału w chwale zmartwychwstania, udziału w życiu. To jest pewnego rodzaju właśnie paradoks i to jest cud i zadziwienie. No i to jest właśnie ta również dwuznaczność symboliki węża, jaką spotykamy i w Księdze Rodzaju, i w Księdze Wyjścia, i chociażby w tej Jezusowej rozmowie z Nikodemem.
Można powiedzieć, że wąż ma kiepską reputację na kartach Biblii, kartach Pisma Świętego, pełzające, jedzące proch zwierzę, e, przeklęte przez Boga. E, można po nim deptać, jeżeli się ma siłę Bożą, siłę Ducha Świętego. E, ale z drugiej strony pada jedno dobre zdanie z ust Jezusa o, o, o tym zwierzęciu. Bądźcie roztropni jak węże i nieskazitelni jak gołębie, mówi do uczniów. Można czerpać z tego zdania dużo nadziei.
Jezus wybiera te zwierzęce postaci, które nie mają najlepszej reputacji, jak chociażby psy kojarzone z głupotą czy z niewdzięcznością w Starym Testamencie, a w Nowym Testamencie w Jezusowej przypowieści o Łazarzu i bogaczu, te zwierzęta, które są znakiem Bożego Miłosierdzia, te zwierzęta, które liżą rany tego, czy wrzody tego biedaka leżącego u stóp drzwi pałacu bogacza. Jezus wielokrotnie mówi O tym, że od synów tego świata, nawet od tego, co jest jakoś pogrążone, zabiegane w sprawach doczesnych, zupełnie z pominięciem wieczności, jednak czegoś się można nauczyć. Tak jak od węża można nauczyć się roztropności i przebiegłości. Człowiek też powinien myśleć, nie tylko kierować się emocjami, ale w przeżywaniu swojej wiary również sprawiedliwością, namysłem, jakąś roztropnością. Jezus będzie mówił o armii, o wojnie, o budowaniu wieży, o tym, że trzeba się namyślić. Ale to zawsze musi iść w parze z gołębiem, z tym symbolem pokoju, litości, miłosierdzia, oznaką Bożej łaskawości. No i myślę, że w tych symbolach wracamy do tego, o czym mówiliśmy, to znaczy do kwestii zdrowia. Tak, w wierze jest uzdrowienie. To jest uzdrowienie, które prowadzi do takiej postawy skutecznej w sprawach wiary w naszym życiu, czyli właśnie postawy roztropności, a jednocześnie postawy miłosierdzia. W tym jest nasze zdrowie, w tym jest nasze życie. Jeżeli człowiek jest tylko miłosierny albo tylko wyrachowany, to myślę, że jest w jakiś sposób człowiekiem chorym w swojej wierze, że ta wiara wymaga uzdrowienia. Zawsze choroba jest jakimś stanem nierównowagi w organizmie, a to, co mówimy o uzdrowieniu, to jest kwestia właśnie odzyskania pewnego porządku i w ciele, i w duchu. Wtedy człowiek naprawdę jest zdrowy.